Miłość potrafi uskrzydlać, ale też zabijać. Zazdrość, namiętność, tajemniczy S M S i zniknięcie, które wciąż nie daje spokoju. To nie fikcja, to jedna z najbardziej mrocznych historii, jakie zna Polska. Powiem coś, ale poza protokołem, rzucił nagle Dziara, zniżając głos, jakby właśnie miał zdradzić największy sekret tej sprawy. Wspominając o relacji Iwony z Patrykiem, opisał ją jako pełną napięć i nieprzewidywalnych wybuchów. Czasem, jak przyznał, to Iwona pierwsza podnosiła rękę, popychana emocjami, które zdawały się ją wręcz rozsadzać od środka. W ich związku nie brakowało dramatycznych scen. Patryk, choć nie uchodził za świętego, potrafił odpowiedzieć siłą, lecz jak zaznaczono, tylko w konfrontacji z mężczyznami. Kiedyś, prowadzony zazdrością, nie wahał się uderzyć kogoś, kto rzucił zbyt śmiałe spojrzenie w stronę jego dziewczyny. Relacja ta była burzliwa i toksyczna, pełna rozstań i powrotów, jakby oboje nie potrafili ani żyć razem, ani zupełnie się od siebie uwolnić. To ciągłe rozchodzenie się i schodzenie powodowało, że z czasem każdy konflikt nabierał jeszcze większego ciężaru, a emocje sięgały zenitu. Otoczenie Iwony zdawało się przyzwyczajone do tej huśtawki, choć z zewnątrz wyglądało to jak związek oparty na destrukcji i nieustannej walce o władzę nad sobą nawzajem. Patryk był największą miłością Iwony, taką, której wspomnienie paliło jak żar w piersi, a jednocześnie pozostawiało blizny. Gdyby chcieć wskazać jeden z wielu momentów, który ukazuje dynamikę tej relacji, warto przywołać sytuację związaną z jednym niepozornym S M S. Ten krótki komunikat wysłany przez Magdę, koleżankę Iwony, miał mieć ogromny wpływ na bieg wydarzeń tamtej nocy. Treść wiadomości była prosta, ale miała siłę bomby emocjonalnej. Magda napisała, że widziała Patryka w klubie Banana Beach w towarzystwie dwóch dziewczyn. Dla Iwony, która znajdowała się wówczas w sopockim Dream Clubie, mogło to być jak nagły cios, zaskakujący, bolesny i upokarzający. Od czasu, kiedy zaginięcia młodych kobiet zaczęły elektryzować opinię publiczną, zmieniło się wiele. Nowoczesne technologie, lepsze metody śledcze i większa świadomość społeczna uczyniły z takich spraw medialne wydarzenia, które śledzi się z zapartym tchem. A jednak, mimo tych wszystkich postępów, jedno pozostało niezmienne: motyw miłości wciąż przewija się w najtragiczniejszych historiach. Uczucie to, zamiast być źródłem szczęścia, nierzadko staje się początkiem dramatu. Wypełnia człowieka obsesją, zawładnięciem, chęcią posiadania. Miłość, w swojej najbardziej destrukcyjnej postaci, potrafi doprowadzić do zbrodni, do kłamstw, do czynów, których nikt nie chce przyznać się nawet samemu sobie.
W jednej z policyjnych narad, kiedy analizowano każdy krok Iwony, każdy ślad, który mogła zostawić w noc swojego zniknięcia, padły dwa imiona. Dla wielu były jak refren tej tragicznej ballady, Patryk i Paweł. Były chłopak i potencjalny nowy. Mężczyźni, którzy pojawiali się raz po raz w różnych wątkach, jak zjawy, które nie dają o sobie zapomnieć. Oficjalnie żaden z nich nie był widziany na trasie, którą Iwona pokonała feralnej nocy. Ale nieoficjalnie, wśród teorii krążących wśród śledczych, obaj mogli być w pobliżu jej bloku. Do jednego z nich dziewczyna mogła się nawet udać sama, napędzana impulsem, zazdrością lub potrzebą rozmowy. Pojawiły się wątpliwości co do prawdomówności obu tych mężczyzn. Patryk, mimo upływu lat, nie potrafił z całkowitą pewnością określić, gdzie się znajdował w noc zaginięcia. A Magda, która wysłała tamtego es em es a, choć nie chciała rozmawiać z autorami książki, miała już okazję mówić w tej sprawie wcześniej. W dwa tysiące trzynastym roku została skonfrontowana z Patrykiem. To było po kilku latach od zniknięcia Iwony, a jednak wciąż istniała potrzeba, by wyjaśnić, co wydarzyło się tamtej nocy. Magda bez zawahania stwierdziła, że widziała Patryka w Banana Beach. Wskazała, że był w towarzystwie dziewczyn, choć nie potrafiła rozpoznać, kto to dokładnie był. Dodała, że to właśnie wtedy wysłała es em es a do Iwony, by ją o tym poinformować. Patryk z kolei podtrzymał swoje wcześniejsze słowa. Przyznał, że nie pamięta dokładnie, czy był w tamtym miejscu. Tłumaczył się tym, że wakacyjne dni były do siebie podobne, pełne przypadkowych spotkań, spacerów po sopockim deptaku i beztroski. Jego odpowiedzi były ogólnikowe, niewyraźne, jakby chciał coś ukryć, ale jednocześnie nie był na tyle zdecydowany, by stworzyć spójną wersję wydarzeń. Z jego słów wynikało, że nawet jeśli był w Banana Beach, to nie zapamiętał tego faktu, nie zapamiętał również osób, które tam były. Policjanci liczyli, że może Magda pomoże im zrekonstruować brakujące fragmenty układanki, skoro Patryk sam nie potrafił tego zrobić. Najsmutniejsze w tej konfrontacji było to, że w ogóle musiała się odbyć. To sugerowało jedno: nie zabezpieczono wszystkich możliwych materiałów dowodowych. Brakowało nagrań z monitoringu, które mogłyby bezsprzecznie potwierdzić lub wykluczyć obecność Patryka w tamtym klubie. Wydaje się, że śledczy liczyli na Magdę, ponieważ tylko ona mogła potwierdzić, gdzie dokładnie był chłopak Iwony. Może właśnie dlatego dziewczyna, zmęczona przesłuchaniami i narastającą presją, nie miała ochoty wracać do tych wydarzeń. Trudno jej się dziwić. Podczas jednego z przesłuchań Magda wspomniała również o innej, istotnej rzeczy, kwestii technicznej, która mogła mieć wpływ na przebieg wydarzeń. Powiedziała, że Iwona nie odpowiedziała na jej wiadomość. Nie zdziwiło jej to, ponieważ sama była w sieci Era, a Iwona korzystała z Orange.
W tamtych czasach wiele osób wybierało opcję darmowych es em esów wewnątrz jednej sieci, ale kontakt z numerem z innej sieci wymagał środków na koncie. Magda przypuszczała więc, że Iwona po prostu nie miała pieniędzy, by odpisać. To może wydawać się drobnostką, ale w rzeczywistości mogło mieć znaczenie. Jeśli dziewczyna nie mogła się z kimś skontaktować, mogła zdecydować się pójść osobiście, co ostatecznie mogło zaważyć na jej losie. Wideo przedstawiające poloneza ze studniówki było przez długi czas jedynym dostępnym publicznie nagraniem, na którym można było zobaczyć Iwonę jeszcze przed jej tajemniczym zniknięciem. Materiał ten szybko stał się obiektem emocji tysięcy ludzi, którzy próbowali w nim doszukiwać się jakichkolwiek znaków, sygnałów czy gestów, które mogłyby rzucić światło na późniejsze wydarzenia. Na filmie widać młodą dziewczynę, której twarz promienieje szczerym uśmiechem, jakby cały świat był wtedy jej sprzymierzeńcem. Obok niej, równie dumnie, kroczy Patryk, chłopak, z którym łączyła ją wyjątkowa, choć niełatwa relacja. Ich para porusza się w rytmie tradycyjnego tańca, zajmując drugie miejsce w szyku. W momencie, gdy ich splecione dłonie rozdzielają się, błysk flesza zatrzymuje tę chwilę na zawsze. Iwona spogląda prosto w obiektyw aparatu, jakby na ułamek sekundy wyczuła obecność czegoś większego niż tylko kamera. Ma na sobie krótkie bolerko zarzucone lekko na ramiona, ciemne, delikatne włosy są luźno upięte na karku, a szyję zdobi naszyjnik z kamieni, które przy każdym jej ruchu połyskują w świetle reflektorów. Wygląda na spokojną, zadowoloną, wręcz rozpromienioną. Jej twarz mówi jedno, w tej chwili czuje się piękna, kochana i całkowicie bezpieczna. Nagranie zyskało ogromną popularność wśród internautów, którzy widzieli w nim nie tylko fragment szkolnej uroczystości, lecz również ostatni zapis beztroski, który zniknął razem z nią. Widzowie komentowali urodę Iwony, jej delikatność i subtelność, a także romantyzowali postać Patryka, widząc w nim młodzieńca zakochanego po uszy. Nauczyciele, jak się później okazało, nie byli już tak zachwyceni. Jeden z nich, Grzegorz Nocoń, nie ukrywał swoich obaw. Zaznaczył, że Patryk, choć na pierwszy rzut oka prezentował się nienagannie, budził pewien niepokój. Miał coś w spojrzeniu, coś w ruchach, co sprawiało, że nie wszyscy mogli mu zaufać. Na nagraniu wyglądał jak książę z opowieści, lecz zarazem jego ogolona głowa, muskularna sylwetka i sposób poruszania się przypominały niektórym chłopaka z osiedla, który bardziej niż naukę cenił sobie uliczne reguły. Ich znajomość zaczęła się w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy to jeszcze nie wiedzieli, że łączy ich więź krwi, choć bardzo odległa. Dopiero po kilku tygodniach spotkań odkryli, że są dalekim kuzynostwem. Ta informacja wprowadziła niepokój zarówno w nich, jak i w ich bliskich. Z jednej strony ciągnęło ich do siebie coś niezwykle silnego, nieuchwytnego, jakby byli dwiema połowami jednego magnesu.
Z drugiej, świadomość rodzinnych powiązań wywoływała moralny zgrzyt i napięcie, szczególnie wśród rodziców. Związek, który zaczął się jako młodzieńcze zauroczenie, szybko nabrał powagi. Z czasem jednak rodziny pogodziły się z tym uczuciem, bo przecież, jak mawiają, najważniejsze jest dobro dziecka, a jeśli ono jest szczęśliwe, to nawet konwenanse muszą zejść na dalszy plan. Piotr Kinda, zapytany o to, czy Iwona kochała Patryka, zawahał się przez chwilę, jakby chciał dobrze dobrać słowa, by nie powiedzieć ani za dużo, ani za mało. W końcu przyznał, że wszystko wskazywało na to, że tak, był to związek poważniejszy niż inne. Choć Iwona miała wielu kolegów, z którymi utrzymywała przyjacielskie relacje, Patryk był kimś więcej. Został jej partnerem na studniówce, co w tamtym okresie było równoznaczne z wyjątkowym statusem. Byli razem przez co najmniej pół roku, może i dłużej. Ich relacja budziła emocje od samego początku, głównie przez wspomniane pokrewieństwo. Na początku rodzice reagowali z dystansem, jakby nie chcieli dopuścić do myśli, że taki związek może być czymś więcej niż chwilowym zauroczeniem. Z czasem jednak emocje opadły, a młodzi kontynuowali swoją relację. Marek Siewert, próbując uporządkować to, co działo się między tą dwójką, opowiadał o ich relacji jak o niekończącej się grze przyciągania i odpychania. Ich ostatnie rozstanie nie było definitywne, raczej stanowiło chwilowy przystanek, spowodowany koniecznością skupienia się na nauce. Iwona miała wówczas przed sobą maturę i postanowiła, przynajmniej tymczasowo, odłożyć sprawy sercowe na bok. Patryk z kolei postrzegał to nieco inaczej. W jednym z pierwszych przesłuchań oświadczył, że to on podjął decyzję o rozstaniu, ponieważ między nimi coraz częściej dochodziło do spięć. Według naszych źródeł nie kończyło się jednak na kłótniach. Padały sugestie, że relacja przybierała bardziej dramatyczny obrót i pojawiały się fizyczne starcia. Początkowo można było przypuszczać, że Patryk mógł stosować przemoc wobec Iwony, jednak świadek znany jako Dziara szybko sprostował tę interpretację. Wyjaśnił, że to nie była sytuacja jednostronna. Zdarzało się, że to Iwona w przypływie emocji pierwsza podnosiła rękę. Patryk miał skłonność do agresji, ale jak twierdził świadek, skierowanej raczej wobec innych mężczyzn, szczególnie gdy chodziło o zazdrość. Związek był napięty, pełen burzliwych momentów. Dochodziło do częstych rozstań, które jednak nigdy nie były ostateczne. Po kilku dniach rozłąki znów do siebie wracali, jakby nie potrafili bez siebie funkcjonować. Konflikty nie znikały, tylko przeradzały się w kolejne rundy emocjonalnej wojny. Sebastian, który znał ich oboje, potwierdził, że uczucie między nimi było przesiąknięte zazdrością. Potrafili wrzeszczeć na siebie przez telefon, rzucać oskarżeniami, po czym spotykać się znów i kontynuować to samo.
Ich relacja przypominała ogień podsycany benzyną. Gorąca, namiętna, ale i niebezpieczna. To właśnie ten motyw, zdaniem Siewerta, powinien być jednym z głównych punktów analizy w sprawach dotyczących przemocy wobec kobiet. Dlatego śledczy przygotowali listę wszystkich byłych partnerów Iwony, próbując zrozumieć, czy ktoś z jej przeszłości mógłby mieć powód, by ją skrzywdzić. Zazdrość, jak zauważył były policyjny analityk, to jeden z najczęstszych powodów zbrodni. Może przybierać różne formy. Zazdrości o pieniądze, o uczucia, o miłość. W przypadku Iwony było widać wyraźnie, że uczucie łączące ją z Patrykiem nie było płytkie. Kochali się, ale też ranili nawzajem. Ich rozstania często wydawały się celowe, jakby miały na celu ukaranie tej drugiej osoby. Analizując zarówno oficjalne materiały procesowe, jak i nieformalne notatki, w których zapisano rzeczy wypowiedziane poza protokołem, można było dostrzec głębię tej relacji. Była tam miłość, namiętność, ale i zaborczość, niepokój oraz frustracja. Patryk był chorobliwie zazdrosny o Iwonę, a ona nie pozostawała mu dłużna. I to właśnie ta niezdrowa forma miłości mogła, według niektórych, doprowadzić do tragedii.